Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Farid i witam na kanale Typowa Dwójka. Moi drodzy, dzisiaj mamy czwartek, z reguły jest Puzzle Rush albo analiza mojej partii. A dzisiaj natomiast troszeczkę nowy content, ponieważ ostatnio chess kropka com na swojej aplikacji w telefonie zmienił trochę metodę działania tych zadań, tak, że tam można zdobywać jakieś punkty, poziomy i tak dalej. Miałem nadzieję, że będzie to już wprowadzone na ich platformie, na stronie internetowej. Jeszcze tego nie zrobili, myślę, że będzie to kwestia kilku miesięcy, aż to wprowadzą. A natomiast stwierdziłem, że czemu nie wykorzystać tego i troszeczkę zmienić tą formę Puzzle Rusha, ponieważ no, są to bardzo, bardzo długie odcinki. A dlatego tu zdecydowałem się na lekką zmianę i po prostu będziemy robili zadania i każdy odcinek to będzie pięć zadań. pięć zadań, a nieważne czy będzie wy-, wygrana, <laughs> przegrana, no okej, wygrana, przegrana, błędnie czy nie, po prostu pięć zadań. A, no i będziemy starali się na nich mocno skupiać, ponieważ no tutaj poziom, który mam w zadaniach, to jest tam dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć, tam koło dwa tysiące osiemset, a więc tutaj trzeba troszeczkę tak pogłówkować, a żeby tutaj osiągnąć sukces. Dobrze, mm, przejdźmy zatem. Pierwsze zadanie, tak jak tutaj widzicie, już czas leci, bo zanim włączyłem nagrywanie i tak dalej, to minęło, ale mm, podobnie jak w Puzzle Rushu, szachy, zbicia i ataki. Więc w tej pozycji grając czarnymi, jak możemy zaszachować tego króla? Yy, mamy dwie opcje, nawet trzy. Możemy iść tu, możemy iść tu i możemy iść tutaj. Jeśli pójdziemy na C dwa, no to dajemy mu dużą dowolność. Może wtedy iść do pierwszego rzędu, a może iść tutaj do trzeciego rzędu. A gdyby poszedł do trzeciego, ok, to by było akurat nam na rękę, bo wtedy podciągamy drugą wieżę i dajemy mata. E, ale nie mamy odpowiedzi na ten ruch, tak, że co po takim ruchu robimy, bo tutaj zwróćmy uwagę na to, że białym no, zależy na tym, żeby jak najszybciej wymienić tę wieżę, a no i tutaj atakuje słabości swoim gońcem.
miałby dużą przewagę. Więc tutaj raczej bym się skupiał na takim ruchu. A na takim ruchu i jaka kontynuacja? Jeśli pójdziemy sobie na B cztery, ok, jest szach, nasza wieża jest broniona, to jest ważne. I wtedy jeśli on a, wejdzie sobie tutaj na A trzy albo na A dwa, to możemy podciągnąć swoją drugą wieżę do akcji i będziemy mieli również okazję na atak na tego gońca. Ale jaka kontynuacja? No bo okej, tutaj możemy zaatakować. No i zmuszamy go do wejścia na kolumnę A. Zmuszamy go do wejścia na kolumnę A. E, wtedy... Aha, dobra. Zmuszamy go do wejścia. Następnie bijemy. Yy, znaczy okej, jeśli pójdzie tu, to podciągamy drugą wieżę, a potem bijemy piona z A i będziemy mieli okazję wejść tutaj przez A osiem mm, i matowanie dwoma wieżami. Myślę, że coś takiego powinno wyjść, więc zacznijmy. Ok. A tutaj bijemy tego piona i wracamy. I to otwiera nam kolumnę A yy, i moglibyśmy zamatować wtedy dwoma wieżami. Eee, leciuteńko poprawiłem, no i przebiliśmy ten próg dwa tysiące osiemset. Także cztery zadania jeszcze przed nami. Lecimy dalej. A, ok, białe nas tutaj szachują yy, i mamy parę opcji. Możemy sobie, możemy sobie zbić tego skoczka. Yy, natomiast jeśli chodzi o ucieczki, nie wiem, czy są one celowe. Czy mają jakikolwiek sens. No bo tutaj hmm, no jesteśmy tego gońca do tyłu. Znaczy gońca, hetmana, przepraszam. Jesteśmy hetmana do tyłu. Dobrze byłoby jakoś tego hetmana tutaj zamknąć. Nie mamy jak tego zrobić. Możemy zbić, ok. Co dalej? No on może nam zbić... A nie, przepraszam. On nie może zbić tej wieży. On nie może zbić tej wieży. No to to kompletnie zmienia No to, to całkowicie zmienia tutaj. E, dobra, no to bijemy i w kolejnym ruchu gramy tu. E, I ten hetman jest uwięziony. Okej, dobra. Pyk. Tutaj jeszcze musimy wziąć pod uwagę jedną rzecz, e, że jak zagramy taki ruch, on najpewniej zagra F pięć z szachem. Zagra F pięć z szachem, ale my wtedy po prostu wycofamy. My wtedy wycofamy naszego króla, a i nawet jeśli on tutaj zbije, no to my bijemy już jego hetmana. E, także idziemy w to. Cyk. Mm, I tutaj nie bijemy tego piona, ponieważ wtedy e, tracimy kontrolę nad F siedem. E, tracimy kontrolę nad F siedem, on może zbić i przez to uciec naszym, e, swoim hetmanem. Więc tutaj król na E siedem i to e, zapewnia no, uwięzienie tego hetmana. A dobrze. Lecimy dalej. Mm, lecimy dalej. Ruch białych. Ten król no, jest mocno osaczony. Yy, tylko jak go tutaj dopaść? Hmm. Zastanawiam się nad poświęceniem tego gońca. Zastanawiam się nad poświęceniem tego gońca. I teraz zobaczmy, co czarne, w jaki sposób mogą na to odpowiedzieć, bo jeśli pójdziemy na B sześć, a to czarne mają dwie opcje. Mogą albo iść na C osiem i dostać mata, albo po prostu zbić tego gońca. No i po zbiciu gońca, co robimy dalej? No szukamy kolejnego szacha i myślę, że ten szach, no mamy dwie opcje, albo na B pięć, albo na A pięć. Tylko jeśli pójdziemy na A pięć, no właśnie, jeśli pójdziemy na A pięć, to będzie mat, więc tutaj i no i tutaj, tak, to jest mat, dobrze widzę? Dobrze widzę. No dobrze. Mm, Okej, trzecie zadanie za nami. Także na spokojnie, jeszcze dwa. Piszcie w komentarzach, co w ogóle myślicie o takim formacie. A czy, Taki rodzaj zadań Wam pasuje. Mm. Okej, no to jest szach. I to jest tak naprawdę jedyny szach, jaki możemy dać. A tylko jaka jest kontynuacja? Jaka jest kontynuacja? Bo co gorsza... Hmm. Co gorsza, on atakuje naszego skoczka i myśl... Yy, jeju, muszę się skupić. I z jednej strony muszę się skupić, z drugiej strony muszę też yy, mówić wam, o czym myślę, jaki mam w ogóle tutaj proces myślowy, a żeby nie było, że mam pustkę w głowie. A, bo okej, no wieża na D jeden, atakujemy tego gońca, tylko że on może wtedy zbić, a on może zbić i wtedy tracimy nacisk na to pole C siedem. A hmm. Natomiast jeśli odwrócimy kolejność i najpierw zbijemy, najpierw zbijemy i nie wiem, zaatakujemy tego gońca, no to to niewiele zrobi. To naprawdę niewiele zrobi. Bo wtedy jakieś poświęcenia na D pięć już nie będą działały. E, kurczę, co tutaj możemy... Możemy też ewentualnie zagrać tą wieżą od razu tutaj. Hmm. To to też jest za wolne, no bo on w dalszym ciągu może po prostu zbić naszego skoczka. Chyba że pozwolimy mu na takie bicie i potem ten pionek może iść naprzód i wtedy on będzie miał spore problemy. No, to jest, to jest ciekawe. Plus otwieramy jeszcze kolumnę A. Spróbujmy. Ok.
Gramy tu i w tej pozycji, no właśnie, czarne nie mają ruchu i muszą oddawać materiał. A i co ciekawe, nie tylko bijemy tą wieżę, ale również e, zaraz będziemy mogli zbić skoczka. Także tutaj bijemy i bijemy skoczka na koniec. E, dobrze, całkiem, całkiem fajnie. Mm. No dobra, to jeszcze ostatnie zadanko. Zobaczymy, czy uda nam się całą serię zrobić. Pięciu pod rząd. E, no dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy szacha, tutaj mamy szacha. Hmm. Zwróćmy uwagę na to, że jeśli król odejdzie albo tutaj, albo tutaj, no to pojawiają się opcje, e, opcje widełek. Ha. Natomiast jeśli my zbijemy na E pięć, jeśli zbijemy na E pięć, te pola są odcięte, na tym polu nam zależy, więc tam niech sobie idzie. Tutaj też jest odcięty. No i tutaj tak samo. Tutaj tak samo, więc zostaje mu G sześć, na które jeśli pójdzie, no to jesteśmy w domu. No i jeszcze zostaje F siedem, ale wtedy możemy zagrać hetman na E siedem. A no tak, hetman na E siedem, tylko że wtedy no hetmanem na, y, skoczkiem na E siedem już nie pójdziemy. Hmm. No właśnie. To co teraz? No chyba, że... Yy, no chyba, że wieża. Chyba, że wieża, bo on wejdzie już na białe pola, a co za tym idzie, będziemy w stanie go zaszachować albo z D pięć, albo z E cztery i wtedy pozbyć się tej wieży. I to nie jest głupie rozwiązanie, czyli tutaj nie celujemy w hetmana, tylko celujemy w niebronioną wieżę.
Tutaj, okej, jeszcze jakby poszedł yy, znowu na G sześć, no to wtedy hetman, ale tak myślę, że no wieża za darmo nie jest niczym złym. Dobra, moi drodzy, mm, pięć z rzędu, całkiem fajnie. E, tutaj jest pokazane osiem z rzędu, bo po prostu jeszcze dawno, dawno temu e, jakieś tam trzy zadanka zrobiłem. A także mówię, dajcie mi znać w komentarzach, co w ogóle o tym myślicie. Mm, czy takie pięć zadanek y, po prostu nie tyle z Puzzle Rusha, gdzie trzeba, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści pięć zadań zrobić, żeby dojść do tego poziomu, a tylko po prostu takie skondensowane pięć zadań, na których się naprawdę skupiamy i no takie moje wolne myśli, w jaki sposób to rozwiązuję. E, czy coś takiego wa-, w ogóle Wam się podoba? A także na dzisiaj to wszystko. Krótki odcinek, ale nie każdy z Was ma wystarczająco czasu, żeby oglądać całość, także a mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i co? E, kolejny materiał już w najbliższy wtorek. E, zrobimy sobie jakąś analizę. A, a na dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia, usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!